Cześć, chciałbym Wam już pokazać prawie w pełni e, ukończoną przyczepę. Co zostało, to jedynie założyć jeszcze butlę do hamulca. Ale póki co nie ma na to czasu, bo hamulce są hydrauliczne. Tak wygląda załadowane. Jeszcze troszkę by weszło pszenicy. Ale na razie było tyle akurat w zbiorniku, tyle weszło. No troszkę tu jest wagowo, bo tak koła w ciągniku też siedzą. A jeszcze stopka już jest założona. Stopeczka taka fajna. Tu można jeszcze wysunąć, opuścić, dopiero ręcznie wyregulować. Tak, nowe lacze. To są oponki stomilowskie. sto mil Poznań. jedenaście i pół na osiemdziesiąt na piętnaście, trzy, czternaście par płócien. Myślę, że wytrzymają. No jeszcze powinien troszkę powietrza dopompować, bo jednak trochę przysiadają. Ale ogółem zobaczymy, jak to będzie. Jak to będzie.